Witam, pokażę Wam, jak wyregulować zawory i ustawić zapłon. No to tak, wszystkie plastiki z silnika ściągamy, pokrywę zaworów też. Oczywiście króciec, gaźnik, jak są już porozkręcane. Odkręcamy mostek mocujący wałek rozrządu. Ja już oczywiście śrubki mam popuszczone. Tu znajdują się cztery śruby na klucz dziesiątkę. Odkręcamy je. Teraz ściągamy ten mostek mocujący. Odkładamy go na bok. I teraz ustawiamy tak, żeby było. Na magnecie są zaznaczenia T i F. I na bloku silnika też jest zaznaczenie, czyli trzeba ustawić T na zaznaczeniu silnika. Wałek powinien być ustawiony tak. Czyli zakładamy go teraz tą stroną, tym dużym oczkiem na zewnątrz. Teraz patrzymy, czy mamy dobrze ustawione. Jeśli nie, no to poprawiamy.
Na wałku rozrządu są jeszcze takie dwie kreski, co powinny się pokrywać na równo z głowicą. I oczywiście ustawienie na T, żeby było cały czas. Ja muszę jeszcze o jeden ząbek. I teraz powinno być dobrze. Powinno być tak. Tu są, jest jedna kreska, tu jest druga. I tu oczywiście ustawione jest na T. Teraz bierzemy się za regulację zaworów. Zakładamy mostek. Oczywiście mostek mocujący wałek rozrządu. Znaczy, no wałek. Jak wszystko jest dobrze, zakręcamy śrubki. I teraz dokręcamy na krzyż.
Jeśli dokręciliśmy, jest wszystko ok. Bierzemy szczelinomierz, jakieś kombinerki i klucz osiem, dziewięć. Do regulacji zaworów jest to klucz dziewięć. Ze szczelinomierza wyciągamy zero zero pięć. Oczywiście zero przecinek zero pięć, czyli tu piszę zero zero pięć. Mierzymy, wkładamy. No, tu chodzi ciasno. Tu też. No to regulujemy. Tam śrubkę odkręcamy, a kombinerkami trzymamy tu i przestawiamy. Dokręcamy. Sprawdzamy luz. Trochę za dużo mi wyszło. To jeszcze raz poprawiamy.
Przekręcamy. Wkładamy, patrzymy, czy jest dobrze. Nie jest dobrze, bo jest znowu za ciasno. Teraz odkręcamy, przestawiamy trochę. Zakręcamy z powrotem. Patrzymy na luz. Można jeszcze troszeczkę przykręcić, żeby nam się nie klepały zawory oczywiście. Sprawdzamy. Za ciasno. To troszeczkę teraz przestawić. Zakręcić. Sprawdzić. Jest dobrze. Zawór ssący i wydechowy dajemy na zero zero pięć. Czyli ten ma już. Sprawdzam jeszcze tego. Jest. Ten troszeczkę przykręcić. Sprawdzić, czy jest za ciasno. Znowu poprawiamy. Zakręcamy. Sprawdzamy. Jest. Jest. U mnie dałem troszeczkę ssący ciaśniej, wydechowy troszeczkę luźniej. Teraz sprawdzam jeszcze raz, czy dobrze dokręciliśmy. Jak jest dobrze, wycieramy pod pokrywy zaworów, żeby oleju nie było. Teraz wycieramy pokrywę zaworów.
O, tutaj. Przykręcamy te wszystkie cztery śrubki. Teraz wystarczy wszystko poskładać. Wszystkie plastiki, co trzeba, gaźnik i silnik można wkładać. I później normalnie odpalamy i powinno wszystko ładnie chodzić. Dziękuję.